Badziunio, auta bezpieczne, tak? Dobra. A Misiek gdzie podróżuje?
No tutaj, w plecaku.
W podróżnym plecaku? W lotniczym? Dobra. A zobacz, tu jest jeszcze ta na płyny, widzisz? Zobacz, taka kosmetyczka, Basiula.
Słucham?
Widziałeś coś w środku?
A to ja nie mam takiej.
No.
A może mam, tylko nie zwróciłam uwagi. Ale chyba nie, takiego czegoś nie mam.
I od razu jest w środku w plecaku to.
Ale mam... Tak, to mamy takie same, to znaczy...
Taka torebeczka na płyny, wiesz, nie?
O, patrz, tu jest też kieszeń ten. No, ale to chyba też tam, tamten jest. Dziewczyny mają troszeczkę inne.
A to dziewczyny mają dziewczyńskie bardziej.
Dziewczyny mają taki bardziej inny kształt jest w ogóle tych plecaków, nie? Ale Matylda mówi, że właśnie trochę gorzej, bo się nie odpina tak jak tu, tylko odpina się do połowy tak jak plecak zwykły.
Mamo, możemy jeszcze...
Muszę zobaczyć w domu,
Znaczy może nie do połowy, ale on by się rozpinał tak
Hmm.
Jeszcze chwilę.
dotąd.
No to niech się ładuje.
On jest dotąd tak rozpinany. I tak się nie rozpina.
No trochę inna, a na pewno drugi
Dobra, zobaczymy.
sto procent.
Zobaczymy w domu.
E, tak czy siak ten plecak jest świetny i mieści bardzo dużo.
I nasz też.
Tak? No, będziemy testować za dwa tygodnie.
No, no, fajosko. Dobra, wyłączam grzejniki.
Dobrze.
Orajtos.
Czekajcie, bo ja tu mam ręce.
Ja jeszcze się szybko spakuję i możemy iść.
Pakuj się, Władzio, dobrze.
To włożymy.
Teraz są ciepłe.
Tak, jeszcze.
Co?
To jeszcze trzeba, pamiętajcie, te dwie koszulki biorę. To trzeba będzie w domu ułożyć tak, żeby nie skisły, bo jeszcze trzeba je dosuszyć, dobra?
A, i spodnie tu Matyldy są jeszcze.
Tak, jeszcze tam są spodnie. Bo się grzeją, masz tam suszą.
A możecie wyjechać do torby?
No to tej torby. To daj tutaj na to, wiesz, tak.
No tutaj dużo nie zostało, ale...
No ale na wierzchu je daj położymy.
Mhm.
Poczekaj, jeszcze tam chciałam tak... Dobra, ja tam te ręczniki przełożę inaczej.
Ręczniki już się suszą, te już są wyschnięte. Spoko. Jest okej, no nie?
Te to są wyprane. Nie.
Mhm.
Zresztą czyste są też tu, w razie czego, no.
Tak? O, zarobiście, to już trochę tutaj mamy rzeczy.
Tak, ale muszę tutaj jeszcze z pościelą zawalczyć.
O, tu się przyda jeszcze gwiazdeczka, zaraz.
Mogę pojechać z tobą po tą pościel?
No, przy okazji jakoś. To zakładasz na siebie, nie?
Mhm.
To tutaj do tej torby dzieciaki i czapki krótkie potrzebujemy.
Musimy, Władziuś, wiesz co? Tą szufladę to sobie chyba przenieść jednak w inne miejsce, bo tu jest gwiazdka.
No.
Musimy gdzieś wymyślić takie miejsce, chyba w łazience. Wiesz? Właśnie na takie różne przybory typu śrubokręt i tak dalej.
Musimy ten pompon tu suszyć.
Pą, pą.
Mamo, a kot?
Też bierzemy.
Taka no to.
Dobra.
Trzeba by tu, tu wrzucić, bo i tak teraz nie będziemy tego zakładać.
Okej.
Poczekaj, bo jeszcze muszę w końcu zapakować chyba.
Hej, Kryśka. Ostrożnie tam wyjmuj. Przytrzymaj sobie, dobra?
Trochę są tu zmiany.
W plecaku?
No.
Dobrze.
Ale bardzo dużo potem. Tu jeszcze można coś zmieścić.
Mhm.
Tu się odpina, tam coś jest i można na tym, na tym położyć i ta, na tamtym i będzie mega dużo.
Mhm. Ekstra. Tylko że do Dubaju to ten misiek się nie zabierze z nami.
Jak to?
No bo jak on będzie w tym plecaku, to nie będziesz mógł wziąć ciuchów. No.
Zostaje.
Misiek nie pojedzie chyba. Będzie musiał poczekać na jakieś fotki od ciebie w domu.
Ale tu można.
Mm, tu inne rzeczy gdzieś włożysz, bardziej przydatne. Co tam, Krysiu? Ale mino.
Hmm. Hmm.
Jaka ładna dziewczyna. Tererem pam. Mhm. Kwiatek podlany.
Nie wiem, nie.
Mhm.
Dzień dobry. E, o ty, już sekunda.
A, to jeszcze możemy sobie wziąć.
Um, normalnie cena wyjściowa to czwarta
O, to tam spadła ta, ta płytka.
Nie, jak już weszła, to już było.
Słucham?
Ja chciałam tylko zobaczyć, czy kosz działa.
Kosz działa. Ona jest tutaj na ten, na magnes. To jak możesz, to tutaj wiesz. Nie kopiemy w to, bo to, żeby to nie spadło, wiesz, żeby się nie stłukło. Dobra? Ten kosz to lepiej z tej strony w tej sytuacji. Naciśnij, zobacz, czy działa, bo ja nawet nie wiem. Działa. Spoko.
No to tak, albo od trzydziestego pierwszego. Nie, przepraszam, jest jeszcze, jest jeszcze, tak, od trzydziestego, ale on Dlatego to chcieliśmy jak, jak najdłuższy ten okres trwa, że w apartamencie, bo w apartamencie
Aha, dobra.
I tutaj jakby co wieści to były w, w okresie sylwestrowym, w okresie, a w tym czasie dla czterech osób mogliśmy to wynająć no tak.
Potrzebujecie jeszcze łazienki, czy nie? To ja zak- zakręcam tam wodę. Ale gdzie? Nie, do ubikacji pójdziesz, tak? Dobra, to w łazience zakręcam wodę.
Dobra, to przyjdzie do...
A to co? Żarcie.
Okej, żeby to było od, od dzisiaj. Gdzie jest moja torba ta taka?
Mamo, ja tak, czy nie wiem, czy to masz, ale tutaj jakbyś zrobiła tak do końca, to śrubka idzie i
Co? No. Ja.
masz coś takiego.
Możesz tutaj sobie tą kurtkę zrobić, nie?
Prawda? Tak, i wtedy nie otworzę zdjęcia, jak to
No. A można będzie kurtki też kupić na walizkę właśnie.
kupimy?
No po co?
No będę miała bezpieczeństwo. Będę wiedzieć.
Yy, Basiula?
To były moje skarpetki, widzę, że już nie ma. Co?
A nie, nic, nic, nic. Chyba to może być.
Zaczarować nie?
Masz?
Nie.
No to byś zaczarował.
Tak, to pokaż.
Skarpetki, białe nie wiem.
Zaczaruję się. Moje skarpetki. O, skarpetki.
Dobra, wyjęłam sobie bluzę.
Ubierać się już? Nie, mamo, jestem czarodziejem.
Jeszcze, jeszcze. Ten talerz, Basiula, to...
Już zmienię.
Yy... Dobra, ja to mogę umyć, tylko pytałem, czy...
Nie, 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 ja po prostu się oderwałam od tego.
Czarodziejem jesteś.
Co? A skąd się wzięła? Cwaniaro.
Co to było, Władek? Jak to się stało?
Nie, no tu leży.
No to weź, no tak nie rób, bo ci się stu... przecież stłucze.
Bo nie miałam swojego.
O, dobra. Tu mamy ładowarkę jedną. My chyba mamy zabrać obie, no nie? Co jest, Matyśka, z tobą? Wszystko ok? Co, Matysia?
Nic, nic.
Dobra. Tu mamy kabel. Cyk, jeszcze tu chyba powerbank gdzieś.
Grzejniki to wyłączałeś?
Yy, tak, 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 wyłączałem. To też wyłączamy. Świeczki wyłączone.
Tak. Czekajcie, komputer miałem. Gdzie jest ta moja torba, co ja komputer tam trzymam?
Chyba tam na... tam gdzie są inne pewnie.
Żeby tu nie spadło jeszcze. No dobra, chyba wszystko mamy, nie? Tutaj już odłączam też. Jedna ładowarka tu zostaje, czy nie? Taka słaba?
Nie, wiesz, bo potem wiesz. I tak zawsze włożę w ładowarkę, a czasem brakuje w domu.
Ale zobacz, tu jest jedna taka kiepska, nie?
To jest dzieci chyba, czy nie?
A ja nie wiem.
To jest wasza ładowarka, czy to jest nasza ładowarka?
Kogo?
To jest dzieciaków ładowarka.
No, no pokaż.
To Klara ją tu położyła, tak?
To jest moja.
A ta jest twoja. No dobra, to zostaw jedną, no masz.
Jeszcze się ładuje.
Wiem, wiem. Aha, bo chcesz do samego końca, tak?
No, wiesz, jak po prostu pójdziemy, to odłączamy.
Dobra. Wiem, wiem o co chodzi.
Ja kiedyś miałem do Chorwacji.
Jedną bym tutaj zostawił, tak na wszelki wypadek.
Mi kiedyś do Chorwacji ten trzydzieści, znaczy ten.
Na trzydziestu procentach dojechałeś?
Procent?
Chyba śpiąc, Władek, co?
Nie.
Coś tu ściemniasz, Webster.
Dlaczego jeden dzień?
Wylewam tą kawę już.
Tak, właśnie zapomniałem o niej. Basiula, a ta papryka to tutaj, czy, czy do lodówki ją i wtedy...
To się może schnąć. Nie, ona się może, ona się wysuszy.
Nie, no to super.
I się z niej zrobi aglio olio. Co nie?
Alright jest, no.
A, jeszcze tu umyję, czekaj.
Dzieciarnia, chcecie z ubikacji jeszcze skorzystać?
Tak.
To, to zalecamy, bo zaraz zakręcę tam wodę.
No to masz
Dobra.
ile mam procent? dwadzieścia sześć.
A tam nie macie ładowarki z tyłu w samochodzie? Macie.
Eee,
Na małe U S B są dwie, dwa wejścia.
ale chyba moje nie wejdzie.
Pokaż, jaką ty masz. Aha, ty masz tą tak. To jakbyś miała z jednej i z drugiej to U S B C, to byście się mogli ładować z tyłu. Jakby co. Ale ta też jest stara. Dobra, to takie kable gdzieś tam skołujemy. Dobra?
Siku proszę robić.
Można zakręcać. Nie, jeszcze Władek.
Ja jeszcze, ja jeszcze też.
Dobrze, właśnie.
Jeszcze każdą.
Do dzieła, do dzieła.
Wszystko tutaj Ale fajnie, nie?
No bardzo, bardzo. Jeszcze ten dywan jak tutaj wiedzie, taki większy, grubszy.
To tam wszystko trzeba tu
To chcecie tutaj ten dywan?
Nie słyszę, Matsia.
wyłożyć.
Chcecie tutaj ten dywan?
Nie, tutaj przede wszystkim, o tutaj. Taki większy. Wtedy będzie tak bardziej przytulnie. I wygłuszy też mocniej.
Fajowo.
No.
Już?
Nie.
A co się stało?
Co tam?
Ja nic, patrzę sobie. Myślałem, że mam trytytki, poszedłem rano, żeby tą zasłonkę tutaj przymocować. Ale nie mam, niestety. Także sorry.
Chyba nie odleci.
Słucham?
Chyba nie odleci.
No, tylko nie chcę, żeby się rozerwała, bo jest fajna. Następnym razem musimy pamiętać.
Okej.
Dobra?
Mhm.